Riverboat excursion.
Train track?
Oh, because it's only.
O, jakie malutkie. That was it.
Did you know they right here? They put coal, like this whole back thing is coal. Like dead rails. It's taking a dead rail.
Witam, kochani Was bardzo serdecznie. Dzisiaj są moje urodziny. Obchodzę swoje urodziny. Mamy przepiękny dzień. Przyjechaliśmy na wycieczkę, żeby przejechać się. Wow, nie wiem, czy nie słyszycie. Przejechać się starym pociągiem, potem łódką.
It's gone, it's gone, it's gone, it's gone.
Zapraszamy do oglądania. To jest właśnie ten pociąg.
Inside already!
Tak, idziemy outside.
Can we sit in the back?
Idziemy.
Your attention please. This is the official boarding announcement for the 12:30 train and riverboat excursion. Passengers holding tickets for the 12:30 train.
Can we make the train faster?
Zobacz, jaka muzyka.
I don't like that.
We're going on yet. Look. Going on. Siadamy right here. <laughs>
Chester Express. In just about 2 minutes, we'll be getting underway for a unique journey back in time and to explore the natural beauty of the lower Connecticut River Valley. Before departure, we want to inform you of the following safety announcements. First, please keep all body parts inside the train as there are closed clearances outside along the line.
Oh, are we here? That's light. It's up here.
From about 1845 through the mid-1930s, this area also supported many piers and warehouses which accommodated
Jedziemy teraz w drugą stronę, dojeżdżamy zaraz do miejsca, gdzie będziemy wsiadać na statek. Dzieciaki udają, że śpią. Wiaterek wieje, fajnie.
You probably have brown short. With lots of rocks. You see a small island?
Wchodzimy na pokład statku, statek. Idziemy, idźcie pierwsi.
Oh no no no.
<laughs> Jesteśmy już na pokładzie, czekamy, aż reszta pasażerów wejdzie na pokład, a my rozglądamy się pięknym widokom, jak łódeczki sobie pływają po rzece. Jest spokojna rzeka dzisiaj i bardzo fajna pogoda.
All right, West Bank, island, bigger island. And if you look way up north, you can almost see the entrance to Selden Creek. That is Selden Island out there, the largest island on the Connecticut River and the newest.
Does he not know that?
In 1854, a hurricane came through the area
What?
Does he not know that?
and it washed into that inlet.
Yeah.
Well, the river washed into that
Does he?
They're going that way.
inlet. Right now, this is a steamboat. And if you're out there, keep your eyes on the trees.
Jesteśmy tylko na samej górze, żeśmy przyszli na samą górę i tutaj są piękne widoki.
You might actually see an eagle today. We haven't seen one yet, but yesterday we saw some.
Może zobaczymy orła, pan mówi. Bo może orzeł gdzieś będzie tutaj.
We get further north in the river, we might see some.
No.
No, you can't.
Aż tak.
As we get a little further south, I want you to keep an eye on the starboard side. There's the ocean. I'm sorry, this is the beach. That woman from Florida. And some of it was filmed right here at Deep River. And while they were filming, she would stay in this stone house right behind this beach here. And they said that she loved the... You need to know how to stay safe. You need to know things like how to minimize. I'll get back to that in a minute, but right now, if you look over the starboard side at 3 o'clock, coming up on 4 o'clock, you see a brown sign with yellow lettering.
Przyszliśmy na dół, na dole można kupić sobie coś do zjedzenia. Właśnie zjedliśmy sobie hot dogi, kole. Dojadamy. A tutaj mamy takie fajne informacje o transporcie.
I hope y'all understand why I have prepared West Wing.
Capitol Spring. Ile kosztowała? Pierwsza klasa kosztowała 1,50. Zobacz.
For the longest time.
$1.50 tylko kosztowała.
Co?
Przejażdżka. No i wróciliśmy z przejażdżki po, chciałam powiedzieć jeziorze, po rzece. Idziemy z powrotem do naszego pięknego wagonu numer 3, to w chacie byliśmy wcześniej. Idziemy do niego z powrotem. Ale fajnie. The train. Watch your step a little farther down. Come on. <laughs> Jak ci się podobało? <laughs> Good. Milanek, jak ci się podobało? Nice. Jak wam się podobało? Fajnie? Jak wam się podobało? A tam jest ta łódka, co żeśmy płynęli. Ale fajny samochód stary. I Dickinson to chyba piwo. Mi się wydaje. Beczka piwa. Stare piwo. Jakaś kampania.
Przyszliśmy do sklepiku, tutaj książki jak kiedyś było.
Do we have an airhead?
Co to znaczy?
An airhead.
One.
One.
No. Around X.
For per person or just one for
One. No, one together. Książeczki dla dzieci. Connecticut River. O, zobacz, nawet przewozili konie z jednego miejsca na drugie. <laughs> Misie, misie.
I know what this says.
Co?
I know what this said. Sour Patch Kids.
Tak, no brawo. Co tam macie? Pokaż, co bierzecie. Rings, rings. Jestem w miejscu z czekoladkami. Dużo czekoladek. Taki cute to wygląda.
Yeah, this is the candy store. What's that? Is this the candy store?
Yes.
Not this one.
It's a chocolate candy store.
I want everything.
Przyjechaliśmy do Essex. Downtown Essex. O, samochód. Możemy jechać? Możemy. <laughs> Znaczy się iść. Chodzimy, chodzimy, zobaczymy, co fajnego znajdziemy. Pogoda nam dopisuje.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 9.
Let's go here. Dzieciaczki, co znaleźli vent. Chłodzą się. A my jesteśmy w takim pięknym miejscu. Oh, it's so funny. Thomas Millard lived here. Of course. Jemy lody. Jak tam lody?
Zimne.
Zimne. <laughs> Dziękujemy za lody.
I gęste.
Milanek, smakowały ci lody? Tak. Teraz jadą, jadą.
Pick up Sour
O, piękne widoki tutaj. A w miejscu, w którym żeśmy byli, to jest właśnie o te Sweet Peas Essex Ice Cream.
Didn't scare me.
Jedliśmy lodem, przyszliśmy sobie pochodzić, a tutaj mamy piękne widoki. Stateczki. W ogóle będzie tu wesele. Widać, przygotowują tutaj różne rzeczy. Pewnie jutro, tak sobie myślę, albo dzisiaj wieczorem. Przepięknie tutaj. Słoneczko świeci prosto w oczy. Ale lody były dobre, zimne oczywiście. Taki fajny dzień to idealny.